Dzień dobry, ja się nazywam Jarek Wasilewski, witam na moim kanale Rozkminy Pastora Terapeuty. Znajdziecie tutaj Państwo treści dotyczące szeroko pojętego tematu uzależnienia i współuzależnienia. Dzielę się swoim doświadczeniem z pracy z osobami uzależnionymi. Sam jestem neofitą, a więc osobą, która od ponad 20 lat też cieszy się trzeźwym życiem. Przeszedłem swoją drogę i tym doświadczeniem dzielę się, myślę, w dosyć praktyczny sposób. Zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Dzisiaj będę mówił o głodzie, głodzie alkoholowym, narkotykowym, hazardowym, o jednym z objawów, jednym kryteriów uzależnienia, jakim jest właśnie głód. Zapraszam serdecznie. Temat głodu alkoholowego, narkotykowego, ważny temat. Jedno z kryteriów diagnostycznych uzależnienia, właśnie głód, to pragnienie, silna potrzeba zażycia, czasami właśnie z chęcią natychmiastowej realizacji. Osoby nieuzależnione, dla osób, które nie są uzależnione, które nie borykały się nigdy z takim problemem, jest to pojęcie dosyć abstrakcyjne i trudno im się jakoś z nim utożsamić. Ja myślę, że w jakimś stopniu możemy to porównać do takiego silnego pragnienia, ochoty na coś, ale to tylko w niewielkim stopniu. Głód narkotykowy, ta chęć zażycia substancji psychoaktywnych czy alkoholowy, to coś wiele większego, wiele potężniejszego. Tutaj mamy do czynienia też z innymi rzeczami, które się nakładają, z tolerancją, która wzrasta i ten głód z czasem może stać się czymś bardzo obsesyjnym. On dotyczy w przypadku niektórych substancji psychoaktywnych dotyczy naszego ciała, które już się zaadoptowało, jakoś zaaklimatyzowało z tą substancją przyjmowaną od jakiegoś czasu i biologicznie odczuwa, mimo tego, że jest to trucizna, potrzebę zażycia. Ale to przede wszystkim też w wielu substancjach i zachowaniach to psychika, to nasze myśli, nasze emocje, uzależnienie od emocji, od tego stanu euforycznego, od tego momentu zażycia. Emocje, myśli, obsesyjne myśli, całkowita koncentracja po czasie to te myśli już są właściwie skupione na tej jednej rzeczy, jaką jest zażycie. Głód może mieć różne natężenie, zazwyczaj jest tak, że on narasta i później maleje, więc by przetrwać głód, Trzeba po prostu czasu. Zasadniczo to sam nie mija, a więc lepiej jest coś zrobić, żeby z tym głodem sobie poradzić. Ja zaraz troszeczkę będę mówił o tym, jak radzić sobie z głodem alkoholowym, z głodem narkotykowym, ale chciałbym powiedzieć też, że głód to nie tylko taka silna, że głód występuje pod różną postacią. Zachęcam do tego, żeby sobie znaleźć w internecie dzienniczek głodu alkoholowego, czy narkotykowego, czy hazardowego. To jest dosyć fajne narzędzie, tam jest na ogół 21 objawów tego głodu. Ja mam otwarty tutaj taki plik przed sobą i oprócz takiego zwykłego, bardzo prostego objawu, jakim jest ta silna potrzeba zażycia z tendencją do natychmiastowej realizacji, a więc taka ochota, że tego głodu, no występuje wiele innych objawów. Wiele innych objawów, które są bardziej delikatne i rzadziej są kojarzone właśnie z głodem. Czasami osoby uzależnione mówią tak: nie chce mi się pić, nie mam głodów, ale występują inne rzeczy, na przykład rozdrażnienie, powątpiewanie w terapię, rozdrażnienie emocjonalne, zwiększona liczba konfliktów, a więc osoby stają się, ja to nazywam elektryczne, tak jak węgorz elektryczny, można ich dotknąć, są takie bardzo łatwo je dotknąć, zranić, koncentrują się bardziej na innych niż na sobie, a nadpobudliwość występuje, użalanie się nad sobą, skoki napięcia, czasami apatia, zobojętnienie, brak wiary w siebie. To wszystko może przyjść tak może się objawiać właśnie głód alkoholowy, narkotykowy, hazardowy. Czasami jest to pogorszenie pamięci, koncentracji, czasem sny dotyczące uzależnienia, sny alkoholowe, w których osoby budzą się z tak zwanym suchym kacem, czasami z poczuciem winy. Takie długotrwałe uczucie stałego napięcia, brak czegoś, uczucie braku czegoś, mam na coś ochotę, ale nie wiem na co. Kręcę się w kółko i to chodzę od lodówki do telewizora, od okna do okna, nie wiem, czegoś mi brakuje, tak? Widzę to w osobami, z którymi pracuję, szczególnie kiedy jest dużo czasu wolnego, te osoby trzeźwiejące zazwyczaj mają też problem z zagospodarowaniem wolnego czasu, ponieważ przez lata wystąpiła koncentracja życia wokół uzależnienia i nie było alternatywnych form spędzania wolnego czasu i później to uczucie braku czegoś w wolnej chwili, te wolne chwile były spędzane z substancją. W tej wolnej chwili osoba piła alkohol, zażywała narkotyki i teraz występuje ten brak.
Zwątpienie w wartość trzeźwego życia, powątpiewanie w terapię, w terapeutów to kolejne z takich objawów głodu, niekoniecznie od razu odczytywane. Coś, co jest nieświadome, jest niebezpieczne, a więc głód nieuświadomiony jest niebezpieczny. Czasem słyszę osoby, które są u nas w ośrodku w terapii, mówią, no wchodzimy do sklepu, patrzymy na alkohol, patrzymy po półkach i nas to nie rusza, mnie to nie rusza, ja nie mam głodów. A więc to czasami, a później pojawia się jakiś sen alkoholowy, rozdrażnienie, a więc warto być wyczulonym i mieć świadomość tego, że głód przychodzi pod różną postacią, niekoniecznie w takiej prostej, topornej formie, że muszę zaćpać, muszę się napić w danym momencie. Jak radzić sobie w takim razie z głodem alkoholowym, narkotykowym, hazardowym? Przede wszystkim nie warto czekać, aż on sam minie, a warto mieć tą świadomość. Dobrze jest wiedzieć o tym, że jest to szczytowe natężenie, jeżeli się to przetrwa, to będzie lepiej. Proste metody. Coś zjeść, mieć przy sobie coś do zjedzenia, napić się dużą ilość nawet płynu, wody, niekoniecznie kawy, absolutnie jakichś energetyków. Czasami właśnie coś zjeść, coś przekąsić, przede wszystkim pogadać z kimś, nieraz ruszyć po prostu się z miejsca, wyjść na spacer, szukać towarzystwa, ale szukać towarzystwa ludzi zdrowych, zdrowo myślących, bo jeżeli ktoś jest na głodzie alkoholowym i wyjdzie na zewnątrz na spacer i spotka kolegów, którzy zachęcą go do picia, no to z deszczu pod rynnę, a więc tutaj cała koncepcja sponsoringu w ruchach samopomocowych, a więc ta koncepcja, by mieć kogoś, do kogo można zadzwonić, kiedy się kryzysuje, kiedy jest się w trudnym momencie. Kogoś, kto zrozumie, niekoniecznie kogoś z rodziny, kto się wystraszy, jak powiesz mu, że jesteś na głodzie, że cię nosi, ale kogoś, kto zrozumie empatycznie, ze zrozumieniem podejdzie do ciebie. Poćwiczyć. Badania pokazują, że jedną z najlepszych form radzenia sobie z głodem alkoholowym, narkotykowym jest właśnie wysiłek fizyczny, są ćwiczenia, bieganie, ćwiczenia, wtedy cała chemia mózgu się zmienia, adrenalina, serotonina, dopamina, endorfiny wydzielają się, tak jak przy jedzeniu, tak przy ćwiczeniach i zmienia się ten stan. Czasami wystarczy się przespać, zrobić coś bardzo prostego, oderwać myśli od substancji, to jeżeli te myśli będą obsesyjnie krążyć, to właśnie spróbować skierować je na inny tor, na inny kierunek. I świadomość tego, że to minie, jest tutaj kluczowa. Ja kiedyś nie miałem tej świadomości, Kiedy byłem jeszcze, to było w latach 90., kiedy byłem przed leczeniem, kiedy dopadał mnie taki głód narkotykowy, to myślałem, że to jest wyrok śmierci, że muszę. To były obsesyjne myśli, to była koncentracja na zdobyciu substancji, to był lęk, jakiś niepokój wtedy występujący, że coś mi się stanie i jak gdyby głowa już była zaprogramowana. Wydawało mi się, że nie jestem w stanie nad tym zapanować, że nie mam narzędzi, żeby to przerwać i w tamtym czasie takich narzędzi nie miałem. Dzisiaj rozumiem, jak to wygląda, że są wyzwalacze, że są i miejsca, ludzie, sytuacje, stany wewnętrzne, które inicjują głód alkoholowy. Oczywiście nie mówię tutaj o tym pierwszym momencie zespołu abstynencyjnego przy odstawieniu narkotyków czy alkoholu, bo to wiadomo, to jest odtrucie, to jest zespół abstynencyjny, ale wtedy, kiedy już to następuje stabilizacja, to mówię o takiej sytuacji. Dzisiaj, otwierając internet, możemy poszukać sobie rzeczy, możemy znaleźć metody, jak sobie radzić z głodem alkoholowym, narkotykowym. Bardzo proste metody, praktyczne, nie jakieś wyimaginowane. Czasami to może być modlitwa, medytacja, to może być zmiana, właśnie skierowanie myśli na jakiś inny tor, poproszenie Boga o pomoc w takiej sytuacji. Tak, te objawy głodu mogą mieć też różną siłę, różne nasilenie i czasami jest to tylko jakaś myśl, która przebiegnie przez głowę, ulotna, na której się za wiele nie zatrzymujemy, a czasami to będzie coś dużo, dużo mocniejszego i może prowadzić do jakiejś krytycznej sytuacji, gdzie na szali jest już nasza trzeźwość, nasza abstynencja. To tyle dzisiaj tak ogólnie. Zachęcam do tego, abyście znaleźli sobie dzienniczek głodu. Jeżeli ktoś chce, to napiszcie do mnie, to podeślę taki plik. Wszystkiego dobrego życzę wszystkim trzeźwiejącym i wszystkim, którzy przymierzają się do tego, aby żyć trzeźwym życiem. Pozdrawiam serdecznie, miejcie się dobrze. Cześć.